Pod, gadałam przez komórkę i słyszeli, był, pamiętam, taki był pusty tramwaj, ja rozmawiam przez telefon z mamą, w, oczywiście po ukraińsku, i pani taka starsza podchodzi ym, i, i mówi do mnie, proszę wstać i ustąpić mi miejsce. Ja tak się odwracam po całym tramwaju, patrzę i mówię, ale tuż za mną jest miejsce, przede mną jest miejsce.
Mhm.
Rozmawiam z nią, no przełączyłam się w stu procentach na polski język i mówię, no co jest nie tak, co się stało? A ona, bo tak zdecydowałam, ja nie chcę akurat ani przed tobą, bez pani oczywiście, tam nie ma żadnego ten, przed tobą, ale ani za tobą, tylko chcę tutaj.
Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Nazywam się Yordania, mam dwadzieścia dziewięć lat.
Poprosiłem cię o tą rozmowę dlatego, że jesteś młodą Ukrainką, jesteś żoną, jesteś matką, która przyjechała kiedyś do Polski i zdobyła wykształcenie wyższe i zdecydowała się jednak powrócić na Ukrainę z powodu pewnej niechęci takiej właśnie Polaków do Ukraińców. Ale zanim przejdziemy do tego głównego tematu, jak to się stało, że zdecydowałaś się właśnie podjąć naukę tutaj w Polsce?
No, moja historia z Polską jest um, dużo wcześniejsza. Moi rodzice wyjechali do Polski jeszcze w dwutysięcznych, także mam rodzinę, korzenie polskie. Mój dziadek taki biologiczny był Polakiem. Dlatego no, od zawsze było wiadomo, że jakoś będę związana z Polską. Także moi rodzice, no mówię, w dwutysięcznych latach wyjechali do Polski, do pracy. Zostałam z dziadkiem, z babcią. Później, jak już dorastałam, było zdecydowane, że pójdę albo do szkoły jeszcze dla skończenia szkoły średniej, albo już na wyższe studia. No, jednak się stało tak, że szkołę skończyłam w Ukrainie. Do Polski już przyjechałam w wieku siedemnastu lat, żeby studiować. I Tutaj, tak jak mówię, historia jest krótka, to rodzice zdecydowali, przyjechałam tutaj. Przez rok studiowałam na szkole policyjnej, żeby zobaczyć, jak ogólnie kształcenie wygląda w Polsce. Żeby też oswoić lepiej język, bo też chodziłam na dodatkowe zajęcie w Ukrainie języka polskiego.
Mhm.
No a później już w praktyce przez ten rok trochę się kształciłam. Już później zaczęłam studia na Wyższej Szkole Menedżerskiej w Warszawie przez pięć lat. Najpierw moim kierunkiem było bezpieczeństwo narodowe i międzynarodowe. Ja chciałam bardzo zawsze do policji, zawsze mnie to jakoś tak um, kusiło, ta, ta policja, tylko że no, bycie Ukrainką w Polsce no to nie uniemożliwia bycie policjantem ze względu narodowości i jakby no, jestem Ukrainką <laughs> krótko, więc dlatego zdecydowałam taki kierunek.
Tak.
Później już magistraturę to ukończyłam na kierunku administracja i zarządzanie. Też później zaczęłam pracować, w takie studenckie lata to pracowałam różne prace, i kelnerka, i opiekunka do dzieci, no, no bywało różnie. A już później na, jak byłam na magisterce, to już poszłam pracować do kancelarii adwokackiej w Warszawie. Maciej Panfil i partnerzy dokładnie. <laughs> Pamiętam jak wczoraj, bo to, bo to było takie moje pierwsze doświadczenie takiej prawdziwej pracy. Kobieta, która zarządzała tam oddziałem, po prostu u mnie uwierzyła. Ja miałam dziewiętnaście lat i ona przyjęła mnie do swojego, do swojego oddziału, gdzie, gdzie zaczęłam pracę. I za to też bardzo dziękuję, bo akurat wtedy um, doświadczyłam tego, że nie, bez względu na to, że jestem raz z Ukrainy, bo zawsze jakoś to odczuwałam tą różnicę. Nieważne, że miałam tylko dziewiętnaście lat, nieważne, że studia jeszcze nie ukończone, przyjęła mnie do pracy, gdzie już zdobywałam takie doświadczenie i, i też poznałam świetnych ludzi. Ale później trochę inaczej mi wyszło, już tak, tak, tak.
Czyli studiowałaś w Warszawie i potem tam podjęłaś tą, tą pracę.
Podjęłam pracę, pracowałam tam e, przez trzy lata, skąd już poszłam e, na e, urlop macierzyński, zaszłam w ciążę i w trakcie ciąży tam już była podjęta decyzja, że, że wrócimy do domu w Ukrainę.
Muszę cię zapytać o te, o te trudne relacje. Jak to się objawiało? Czy to jest tylko kwestia właśnie składania C V o pracę i, i spotkania się z taką niechęcią, czy też po prostu no, jawnie ktoś wobec ciebie wyrażał swoją niechęć?
No, zaczynało się jakby tak, ym, tak powolutku zaczynało się. Zawsze było tak, na przykład na studiach w mojej grupie byli żołnierze, super ludzie. Akurat z moich takich znajomych tutaj problemu nie było, bo tej różnicy tak nie odczuwałam. Tutaj bardziej chodziło o na przykład wykładowców. Skoro to było bezpieczeństwo narodowe i międzynarodowe, bardzo dużo było właśnie ludzi wykształcenia takiego wojenni byli, z właśnie miałam u siebie takich żołnierzy, tak krótko mówiąc, to zawsze jak na przykład opowiadali tam na zajęciach, był wykład, to jak do mnie tam, że, że rozumiesz i, i zaczynały się takie te teksty, ale nie w języku ukraińskim, tylko zawsze po rosyjsku. Dlatego no, zawsze to mnie dziwiło, ja zawsze mówiłam, że ja nie jestem z Rosji, nie jestem Ruska, tylko jestem Ukrainką i to jest zupełnie inny język i to dla mnie było takie, takie te pierwsze takie sygnały, jakby no, do ogołu, do pięćdziesięciu ludzi się mówiło po, po polsku, język, który rozumiałam i, i też świetnie sobie radziłam w dialogu, porozumiewaniu. To zawsze do mnie były tam kilka rzuconych słów właśnie po rosyjsku. No to takie było. Później jak do pracy, no to składałam C V, przez bardzo długi czas szukałam takiej pracy już bardziej na stałe, takie biurowej też, żeby zdobywać inne doświadczenie oprócz takich, nie wiem, tam opieka czy kelnerka i tak dalej. To mm, po prostu się nie odzywali, ale to ja myślę też, że to ze względu na to, że było bardzo dużo osób o, y, chętnych na, na pewne stanowisko, że tutaj może nie tak było to związane, że Ukrainka, y, tylko po prostu przez takie przepełnione kadry, że było bardzo dużo y, ludzi y, y, ochotnych do, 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 do podjęcia takich współprac. Z kolei tutaj przyszłam, to, to nie odczuwałam. Pani Monika świetnie mnie przyjęła, przeprowadziła rozmowę, też jej pasowało wynagrodzenie, które chciałam, więc od razu się dogadaliśmy. W jedno spotkanie, drugie i przyjęła mnie do pracy. Też w pracy nie było odczuwalnie też, że jestem z Ukrainy. Pracowała wtedy w kancelarii sto siedemdziesiąt osób. Ja byłam jedyną osobą z Ukrainy. Ale mówię, no Nie, nigdy nie odczuwałam jakiejś różnicy, chyba że jak się zaczynało takie załatwienie dokumentów, od kiedy trzeba było dostać jakiekolwiek pozwolenie, które no, nikt nie potrzebował, no bo, bo nie trzeba było. Dla mnie trzeba było do urzędu. Potrzeba w uzyskiwaniu jakiekolwiek pozwolenia do pracy, do przebywania w Polsce. Nawet bez względu na to, że mieszkałam w Polsce już ponad pięć lat, zawsze miałam trudne takie dostawanie dokumentów, karty pobytu, wizy, całe mnóstwo zaświadczeń, oświadczeń i, i to wszystko trzeba było od robotodawcy dostawać, a też robotodawca się wściekał, no bo nie wiedział, co ma dać, po co i no takie były problemy. Natomiast z ludźmi w oddziale, w innych oddziałach to, to tej różnicy nie było. A później zauważyłam już tak po roku czasu, kiedy pracowałam tam, to zaczęli przyjmować też innych, innych ludzi z Ukrainy, też były dziewczyny, chłopaki i to jakby kancelaria się poszerzyła już tak międzynarodowo, że przyjmowali do pracy osoby z Ukrainy. Może zobaczyli, że możemy pracować, że jak nie mamy problemu w porozumiewaniu, znasz język, to nie ma żadnego problemu. Z kolei też moje doświadczenie w dokumentach pomogło następnym Ukraińcom w tej kancelarii spokojnie sobie pracować.
Twój mąż, jakie ma wykształcenie?
Mój mąż też ma wykształcenie wyższe. Miał założoną firmę budowlaną, taką jednoosobową, bo wcześniej pracował w firmie polskiej, a później już poszedł na swoje, założył firmę i tam kilka kolegów to, to właśnie tak pracowali, ale ma wyższe też wykształcenie, ale on zdobywał go w Ukrainie, bo też pochodzi z Ukrainy.
Mhm. Tak starasz się miękko uciec od tego, od tego pytania i odpowiedzi właśnie o, o, o te właśnie negatywne takie zdarzenia. No ale jednak zdecydowaliście się wyjechać z powrotem.
No tutaj miękko staram się, bo jednak przez osiem lat mieszkałam w Warszawie, w Polsce, odwiedzałam mnóstwo miast, znam mnóstwo też ludzi. Też nie mogę powiedzieć, że to było tak, takie przykre mocno doświadczenie mieszkania tutaj, więc też nie chcę nikogo obrazić, tak? Jakieś tam y, takie y, inne doświadczenie, na przykład jak w tramwaju y, rozmawiałam, pod, y, gadałam przez komórkę i słyszeli, był, pamiętam, taki był pusty tramwaj, y, ja rozmawiam przez telefon z mamą, w, oczywiście po ukraińsku, i pani taka starsza podchodzi, y, I, i mówi do mnie, proszę wstać i ustąpić mi miejsce. Ja tak się odwracam po całym tramwaju, patrzę i mówię, ale tuż za mną jest miejsce, przede mną jest miejsce.
Mhm.
Rozmawiam z nią, no przełączyłam się w stu procentach na polski język i mówię, no co jest nie tak, co się stało? A ona, bo tak zdecydowałam, ja nie chcę akurat ani przed tobą, bez pani, oczywiście tam nie ma żadnego ten, przed tobą, ale ani za tobą, tylko chcę tutaj. Oczywiście ja nie chciałam dyskutować, ja po prostu wstałam, poszłam w inny, inny kąt tramwaju i dalej zaczęłam rozmawiać i, i no, takie, takie wspomnienia pozostają, ale też może przez to, że jestem dość taką twardą osobą, to tak nie za bardzo chcę zwracać na to uwagę, bo też jedna pani mówi tak, a inna pani mi ustąpiła miejsce, kiedy było mi bardzo niedobrze w tramwaju i ustąpiła mi miejsce tak, bez względu na to, że czuła mój akcent, bo rozmawiałam chwilę przez, przez nią, z nią, to znaczy. I no i może dlatego tak nie zwracałam aż bardzo uwagę, uwagi.
Staram się położyć na szali ten potencjał, który w was drzemie, i na drugiej szali chcę te uprzedzenia położyć. I, i też chcę pokazać tą niesprawiedliwość, że ludzie młodzi, którzy mają światopogląd, którzy potrafią być samodzielni, że nie żyją na zasiłkach, że, że starają się coś wnieść do społeczeństwa, są, są zmuszeni właśnie do wyjazdu. Czy ta wasza decyzja o tym wyjeździe jest nieodwracalna? Wy już tam zostaniecie na zawsze?
No tutaj właśnie tak, bo y, pracowałam, mieszkałam tam, tak patrząc po dokumentach o y, dwa tysiące szesnastego roku zaczęłam pracować, skąd były tam odprowadzane wszystkie podatki, składki i tak dalej. Zawsze też korzystałam prywatnie z jakiejkolwiek pomocy medycznej, bo wszyscy wiemy, że N F Z <laughs> dostać się cokolwiek, cokolwiek zrobić, to, to są takie kolejki, że nawet nie próbowałam. Raz jedynie to w czasie pandemii to, to zrobiłam bezpłatnie test taki tak, żeby potwierdzić, czy miałam koronawirusa, czy nie. A tak zawsze było jakoś tak prywatnie. To też utrudnia, bo nie każdego stać. Ja pracowałam, mój mąż pracował. Już jakiś czas też byliśmy w Polsce, też mamy mnóstwo rodziny tutaj, którzy też mieszkają w Polsce, więc zawsze można było uzyskać jakieś pomocy też od swoich. Więc to dobrze, że, że nie potrzebowaliśmy, że mieliśmy taką możliwość, ale też dużo osób nie ma takiej możliwości, bo nie ma dobrej pracy.
I no, ma inne trudności. Też z kolei my zdecydowaliśmy się wyjechać, nawet nie ze względu może na to, że Polska, że tam jakieś były dziwne sytuacje, a bardziej przez to, że pewnie każdy młody człowiek się spotyka akurat w Polsce, w Warszawie, to są drogie bardzo mieszkania do kupna, jest życie też drogie, wszystko kosztuje. I tutaj my po prostu popatrzyliśmy realnie na swoje możliwości i była decyzja, czy zaczynamy, czy wchodzimy w kredyt, kupno własnego mieszkania już w Polsce. Wiadomo, że zostaniemy już tutaj pewnie do końca życia, bo to są kredyty na dwadzieścia pięć trzydzieści lat.
Tak.
Nawet jak masz lepsze możliwości, spłacasz, to i tak to, to nie będzie takie, taka, taki krótki okres spłacania. Też z kolei tutaj się wiąże, że będzie coraz mniej możliwości wyjeżdżania do domu, do, na Ukrainę, odwiedzanie e, naszych rodzin. Też zaszłam w ciążę i też była tutaj decyzja, jak będzie z tym dzieckiem, bo wiadomo, że pierwszy rok to w domu, a później od razu do pracy, bo żłobek, straszne kolejki, ogromne pieniądze i tutaj też było takie zastanawianie, czy nie będzie to tak, że później będziesz w tej pracy siedział prawie dwadzieścia cztery godziny, żeby po prostu mieć y, y, możliwość y, kupna wszystkiego, czego chcesz, spłacanie kredytu. Też w czasie pandemii bardzo wzrosły te raty na mieszkanie, więc tutaj takie różne czynniki były. Stąd właśnie zdecydowaliśmy, że nie zaczynamy tego tutaj. Dajemy sobie spokój z tymi wszystkimi załatwieniami dokumentów, później urodzenie dziecka, trzeba zarejestrować go w Ukrainie i w Polsce i, i my już znamy z własnego doświadczenia, jakie to trudne było uzyskanie jakichkolwiek dokumentów u nas w urzędach, w urzędach w Warszawie, więc zebraliśmy wszystko, co nagromadziliśmy, nie wiem, tam było wiadomo, przez osiem lat to jakieś tam i meble były, rzeczy osobiste, po prostu wszystko wysłaliśmy do domu, też spakowaliśmy i, i pojechaliśmy. Do, dokładnie drugiego lutego dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ja na ósmym miesiącu ciąży, spakowaliśmy wszystkie rzeczy, naszego psa, którego też kupiliśmy i jeszcze będąc w Polsce i tak, tak wyjechaliśmy. Niestety miesiąc przed wojną to trochę utrudniło, ale, ale jednak do domu wróciliśmy.
Czyli wróciliście przed wybuchem, tak? Wojny. Mhm.
E, tak, drugiego lutego przeprowadziliśmy się już do domu, do Iwano-Frankowska, do mojego rodzinnego miasta, a dwudziestego czwartego zaczęła się wojna.
Obiecałem, że nie będzie to długi wywiad, ale jeszcze mam dwa pytania, więc jeszcze się troszeczkę pomęczę.
Mhm.
Czy takich młodych rodzin, które wracają z Polski do Ukrainy, jest więcej? Masz taki, masz takie informacje?
Znam na pewno, że mm, takich dużo moich znajomych bardzo chcieli właśnie tak jak my wszystko spakować i po prostu uciec, bo jednak w, w domu y, nie ma potrzeby wynajęcia mieszkania, szukania jakichś możliwości y, gdzie indziej się, nie wiem, y, zadomowić, tylko wracasz do swojego domu. I też oni patrzyli na nas i chcieli to zrobić. Tylko właśnie nawet mój brat, nawet nie brat, to mój kuzyn, też już chciał z swoją żoną wszystko spakować i przeprowadzić się, też kupili mieszkanie już w Ukrainie. Z kolei to było tak blisko wojny, że zanim my się przeprowadziliśmy, to było, tak jak mówiłam, drugiego lutego, a oni tam coś próbowali, pamiętam, on przyjechał piętnastego lutego załatwić jakieś tam y, dokumenty, rzeczy i miał wracać z powrotem do Polski i, i decydować się na lato wracać już w Ukrainę. Z kolei wojna się zaczęła i to każdy od razu zmienił swoje zdanie, decyzje i pozostali tutaj, a też bardzo dużo osób skorzystali z możliwości, że można było wyjechać do Stanów Zjednoczonych czy, czy do jakiegokolwiek innego miasta, kraju w Europie, no i po prostu się przeprowadzili gdzie indziej. Ale też bardzo dużo osób nawet nie, nie wrócili do siebie do domu, do Ukrainy, tylko pojechali gdzieś dalej. Nie, w Polsce no, trochę osób zostało, ale duża część też wyjechała gdzie indziej, próbować szczęścia.
Jak, jak funkcjonuje młoda rodzina w takich warunkach wojennych?
No, zaczynało się to trudniej aniż jest teraz, bo dwudziestego czwartego zaczęła się wojna, te wybuchy, ja pamiętam akurat wtedy byłam w szpitalu, bo do-, został mi tydzień do porodu, yy, i dzwoni do mnie mąż i mówi, że wojna się zaczęła. Ja nie uwierzyłam. Yy, ja od razu zaczęłam mówić, że co ty się nakręcasz i mnie nakręcasz, w ogóle mam nie do tego teraz. I później jak już weszłam, poczytałam te wiadomości, zobaczyłam, to szok, ale y, ani na sekundę nawet nie miałam y, wątpienia, że zostaję w domu, zostaję w Ukrainie, nigdy nie jadę, na żadnej granicy nie będę po trzy dni stała, y, tak jak inne osoby to robiły, więc, y, więc tutaj później y, drugiego marca urodziłam, tam też tydzień y, po wojnie, no jak się wszystko zaczęło. Też to było w, podwała, w, pod ziemią, pod szpitalem, bo było bardzo niebezpiecznie. I y, To było wtedy bardzo trudno, bo ty nigdy nie wiesz, co będzie jutro, nie ma światła, nie ma ciepła. Dobrze, że to był taki y, y, dom y, prywatny, że jest kominek, że jakiś tam piec i, i tam sobie pomagasz innymi rzeczami, bo tak jak ludzie zostawali w mieszkaniach taki, y, gdzieś w miastach, to pewnie trochę trudniej było. No i było strasznie. Ja pamiętam te y, pozamykane okna, y, były przez gazety, nie wiem, przez jakieś folie czarne, czymkolwiek, żeby nie było widać, że to światło się pali. To dziecko malutkie, y, ty w tej ciemności siedzisz, ale to wtedy było trudniej. Później zaczęło się lato, trochę się rozluzowałeś, my już się nauczyliśmy, kiedy wyje taka syrena i, i będzie rzeczywiście bombardowanie, będą rakiety, a kiedy tam jakiś samolot po prostu wzlatuje, że chwilę tam się pokręci i będzie już po wszystkim. I ty się tak do tego przyzwyczajasz, dziecko rośnie, a później już trzy lata minęło, zaczęłam pracę. Poszłam do pracy, przeprowadziliśmy też, przeprowadziliśmy się do miasta mojego męża, gdzie on się urodził, w Bursztynie. Tam mieszkamy, pracujemy i ja w ogóle nie mogę nic złego powiedzieć, że jakoś trudno z pracą. Ja zawsze byłam takiego zdania, że nie ma trudno z pracą, tylko ty nie chcesz nic robić. Praca jest dla każdego, każdy może coś znaleźć. Ktoś, nie wiem, jest nauczony w sklepie sprzedawać, sklepów jest mnóstwo, bo pomimo tego, że jest wojna, zapotrzebowanie jednak jest, ludzie żyją dalej, więc no, tutaj nie ma co robić problemów, tylko trzeba brać się w garść i iść szukać lepszej. W jednym sklepie nie pasuje, idziesz w inny. Ja zawsze też chciałam pracować jakoś bardziej w zawodzie, zdobywać doświadczenie jakieś takie no, inne, wyższe, żeby później móc to doświadczenie wykorzystywać, bo wojna się skończy, czy nawet gdzieś trzeba będzie pojechać w świat i się pokazać, porozmawiać z ludźmi, żeby móc wiązać te zdania porządnie. Więc szukałam takiej pracy już lepszej. Miałam możliwość chwilę posiedzieć w domu dłużej, żeby poszukać takiej lepszejszej pracy, więc tak jak chciałam, znalazłam. Nie ma co narzekać, ja bardzo dobrze się czuję.
Czym się zajmujesz obecnie?
Pracuję w Bursztyńskiej Radzie Miejskiej, w urzędzie.
Realizuję projekty polsko-ukraińskie. Akurat teraz jestem menadżerem projektu Czysta woda dla wszystkich. Realizujemy go z miastem Augustów u nas w Bursztynie. I to też daje świetną możliwość iść gdzieś dalej. Tak jak mówię, ja nie narzekam. Praca dla mnie jest w porządku. Gdyby mi coś tam nie pasowało po, nie wiem, finansach czy czymkolwiek, zawsze nigdy nie boję się czegoś zmieniać albo coś dodatkowego poszukać. Też mąż sobie radzi, więc ja powiem, że pomimo tego, że wojna i że te wybuchy, że dom się trzęsie, że światła nie ma, wody ciepłej nie ma, czasami i w mieszkaniu jest bardzo zimno, ale jednak no, ani na chwilę nie myślałam, że wrzucę Ukrainę i jadę gdzieś dalej, bo to tak cały czas szukać, szukać, to, to dla mnie jest to bez sensu. Dlaczego? Jak ty możesz swój potencjał, swoje możliwości wykorzystać u siebie w domu, a nie jeździć i cały czas y, szukać gdzie indziej.
To jest świetne podsumowanie tej rozmowy. Uprzejmie Ci dziękuję, bo dzięki Tobie mogłem pokazać po prostu inną twarz, inne oblicze przeciwko tym stereotypom, które po prostu się gdzieś tam w świecie mediów wolnych tak zwanych kreuje. A tu proszę bardzo, nie dość...
Nie ma, nie ma co się nie lubić, trzeba pomagać sobie. Nie wiem, dlaczego my jesteśmy tacy podobni, języki trochę podobne, kulturalnie jesteśmy podobni.
Tak.
Dlaczego tak no, się nie lubić? Takie trudne czasy teraz, gdzie jakieś wojny, pandemii, pandemia, czy jakie, jakiekolwiek inne problemy, też nawet w każdej rodzinie. Ale to nawet tutaj nie chodzi o takie relacje polsko-ukraińskie, to nawet tak jest między samymi Ukraińcami, czy między Polakami w domach, nie wiem, w wioskach, między znajomymi jakaś taka nienawiść. Ja tego no, nie rozumiem. Skoro kogoś nie lubisz, to po prostu nie zaczepiaj tego człowieka, niech sobie żyje dalej. A dlaczego no, nawiązywać relacje, jakąś budować nienawiść, to, to dla mnie jakby nie ma sensu, więc Polska przyczyniła się do mojego rozwoju, do, do mojego doświadczenia, też zobaczyłam świat, będąc no, studentem, pracowałam, to jest super. Ja zawsze mówię do młodzieży, które, którzy mają możliwość pojechania gdziekolwiek za granicę, jedźcie, uczcie się gdzie indziej, bo w Ukrainie trochę z wykształceniem jest problem. U nas jeszcze pozostał taki ten radziecki związek, gdzie Nie uczą się, tylko chcą jakoś łatwo, nie chodzić, nie, nie, nie zdobywać wykształcenia, tu, które tobie się podoba i się przyda. A właśnie poje- jadąc gdzie indziej, za granicę, tak jak mówię, ja w Polsce, w Warszawie, ja studiowałam, pracowałam, odwiedzałam świat, poznałam super ludzi, to jest inna mentalność, bo nawet pomimo tego, że jesteśmy mm, podobni kulturalnie, to jednak inni, tak? I jeszcze inni ludzie przyjeżdżają do Polski, do Warszawy, też nie są to sami Ukraińcy, więc zawsze jest możliwość poznać się i, i zdobyć więcej doświadczeń w tym życiu i później to wykorzystywać, co właśnie robię.
Tak troszeczkę mi przerwałaś, bo chciałem powiedzieć, bo chciałem powiedzieć, że, że i masz nie tylko piękną aparycję, ale też i piękną duszę i, i życzę tobie i twojej rodzinie, żebyście zawsze zostali tacy właśnie otwarci na, na świat.
<laughs> To, przepraszam. Dziękuję.
Uprzejmie dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.